Witam Cię w drugim odcinku podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie, jak zostać profesjonalnym kamerzystą ślubnym. Zapraszam. Dzisiejszy podcast jest również inspiracją podcastu zza oceanu pewnych panów, którzy właśnie rozmawiają o tym, jak zostać profesjonalnym kamerzystą ślubnym, jakie są takie najważniejsze wskazówki według tych panów i właśnie dzisiaj chciałem się tym z Wami podzielić. Wszyscy wiemy, że ślub to jest jedno z najbardziej takich wyjątkowych wydarzeń w życiu pary młodej. My jako kamerzyści ślubni no, mamy tą niesamowitą odpowiedzialność, wiecie, aby uchwycić ten piękny, niezapomniany dzień w sposób taki, który no, będzie dla nich skarbem na całe życie. Jednak bycie dobrym kamerzystą ślubnym to więcej niż tylko, wiecie, obsługa aparatu, kamery. No to też wymaga od nas pewnych umiejętności interpersonalnych, kreatywności, profesjonalizmu. No i właśnie w tym podcaście panowie podzielili się takimi wskazówkami, czego powinno oczekiwać się albo czego się oczekuje od kamerzysty ślubnego. A więc niezależnie, czy dopiero zaczynasz, czy już jesteś starym wyjadaczem, ten podcast pomoże Ci być bardziej pożądanym i cenionym profesjonalistą w tej konkurencyjnej branży. No to zaczynamy. My jako kamerzysta ślubny no musimy pamiętać, że nasza praca, nasza praca filmowca no nie ogranicza się tylko tak naprawdę do nagrania przyjęcia ceremonii ślubnej. My tak naprawdę jesteśmy odpowiedzialni za uchwycenie całej historii, wiecie, tego pięknego, wyjątkowego dnia. Od przygotowań pary młodej, przez wymianę przysięgi, aż wiecie, no po świętowanie właśnie na sali weselnej tego wszystkiego. Musimy też pamiętać, że te nasze nagrania będą jednym z najbardziej takich emocjonalnych i pamiętnych momentów w życiu naszej pary młodej. Nasza rola wykracza poza samo nagrywanie. Jedną z takich najważniejszych rzeczy bycia dobrym kamerzystą jest umiejętność budowania zaufania i takiej pozytywnej relacji z parą młodą, żeby oni po prostu czuli, że my jesteśmy dla nich, że znamy ich preferencje, znamy ich obawy i potrafimy po prostu znaleźć rozwiązanie na to, czego oni potrzebują, że jesteśmy w stanie po prostu dać im film taki, jaki po prostu sobie wymarzyli i oczekują. No dlatego też warto już na etapie takiego, wiecie, no jak już umowę podpisujemy, jak spotykamy się z parą, poświęcić troszkę ten czas na to, żebyśmy mogli poznać dobrze naszą parę młodą, zadawać pytania, słuchać, dowiedzieć się po prostu jak najwięcej o naszej parze młodej, co jest dla nich ważne, czy chcą mieć bardziej, wiecie, formalny, tradycyjny film ślubny, czy może bardziej taki nieformalny, bardziej kreatywny styl. Jakie w ogóle są ich ulubione momenty, które chcieliby, aby uwiecznione były na filmie ślubnym? Na czym im zależy, co im się podoba, co im się nie podoba. No i poza tym chyba najważniejsza sprawa to jest to, abyśmy się też sami upewnili, że nadajemy na tych samych falach i po prostu chcemy z nimi współpracować, bo podpisać umowę to jest raz, ale chęć i nadawanie na tych samych falach to jest dwa. Jeżeli nadajemy na tych samych falach, jeżeli potrafimy się zrozumieć, to ten film będzie dużo lepiej wyglądał i jesteśmy w stanie dowieść im to, czego od nas oczekują. No i pamiętajmy, że jeżeli zbudujemy zaufanie, zbudujemy relacje z parą młodą, no to oni po prostu będą się w naszej obecności czuć bardziej swobodnie, bardziej naturalnie i jest większe prawdopodobieństwo, że będą zadowoleni z efektu końcowego. Oczywiście wiesz, no jako kamerzysta musisz też posiadać takie solidne umiejętności techniczne, co też obejmuje nie tylko biegłość w obsłudze aparatu, ale też znajomość najnowszych trendów, technik filmowania, żebyśmy po prostu byli kreatywni i żeby nas nic na ślubie nie zaskoczyło. No musimy też pamiętać, że para oczekuje od nas, że ten film będzie miał bardzo dobrą jakość, dźwięk będzie bardzo dobrej jakości, więc no musimy też o tym pamiętać, no i zainwestować też w taki sprzęt, który nam po prostu pomoże to zrobić. Czyli będziemy mieli dobry aparat, będziemy mieli dobry rejestrator dźwięku, no i też będziemy mieli dobry warsztat filmowy. No i też w miarę możliwości albo my, albo możemy to komuś zlecić, no musimy pamiętać o tym, że nie tylko filmowanie jest ważne, ale też sam montaż filmu jest też ważny i para też oczekuje, że ich zaskoczymy, dlatego no jeżeli się dobrze w tym czujesz i lubisz to i czujesz, no więc poświęć trochę czasu, naucz się montować filmy. Natomiast jeżeli nie lubisz siedzieć przy komputerze, bardziej ci kręci powiedzmy filmowanie wesel niż sam montaż, no poszukaj osoby, która będzie montowała wesela na takim poziomie, jaki tobie się podoba. No bo to będzie później twoją wizytówką też. Kolejny ważny punkt to jest organizacja i planowanie. Ha, słuchajcie, no bardzo ważne jest to, abyśmy my jako kamerzyści ślubni, jako filmowcy zaplanowali sobie ten cały dzień, jak to będzie wyglądało. Nie tylko to, wiecie, o której godzinie będziemy u pana młodego, u pani młodej, ale mniej więcej, co chcemy uchwycić, co zrobić, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Zaplanować sobie, ile czasu mamy na to, ile czasu mamy na przygotowanie, ile mamy czasu powiedzmy i kiedy należy zrobić, nie wiem, na przykład zdjęcia TikTokowe czy pięciosekundówki, żebyśmy po prostu nie byli zaskoczeni, żebyśmy nie rzeźbili już na miejscu na weselu, ale jeżeli mamy plan, jeżeli mamy taki plan działania, no to wtedy dużo łatwiej jest nam po prostu nad tym wszystkim zapanować. Nie ma wtedy już takiej partyzantki, tylko jesteśmy zwarci, gotowi, zorganizowani. No i to też powiem Wam, że wygląda bardzo profesjonalnie w oczach pary młodej. No niektórzy też planują, jak ten będzie film końcowy wyglądał. No ja sobie też tam wstępnie planuję, jak ten film będzie końcowy wyglądał, jeżeli chodzi o daną parę młodą, ale wiecie, czasem jest tak, że na weselu okazuje się, że powiedzmy para młoda ma taki albo inny charakter, albo jest, są temperamentni, albo bardziej spokojny, więc no też trzeba pewne rzeczy też do nich dopasować, po prostu żeby ten film był jak najbardziej spójny z nimi. No i musimy pamiętać też o tym, że plan planem, ale ślub to jest wydarzenie, które się dzieje na żywo i tutaj różne rzeczy mogą się wydarzyć. I to, co my sobie zaplanowaliśmy, to, co sobie wymyśliliśmy i ułożyliśmy, może po prostu się nie sprawdzić. Mogą się zdarzyć różne rzeczy, które po prostu wywrócą nam cały schemat tego naszego planu do góry nogami.
No i w tym momencie jest ważne to, abyśmy umieli po prostu sobie nad tym wszystkim zapanować, żebyśmy sobie poradzili z tym i dopasowali się do zmian, które zaszły. No i też na co warto zwrócić uwagę, to jest to, żebyśmy umieli współpracować z innymi osobami, które też pracują w dniu ślubu, czyli z fotografem, z D J-em, zespołem, żebyśmy po prostu nie darli kotów, tylko po prostu współpracowali, strzelali sobie do jednej bramki. Bo to, co na przykład często ja widzę na przykład na forach jakichś tam internetowych, dla kamerzystów, dla fotografów, to jest to, że ten postąpił tak, a ten tak, ten robi tak i nie zwraca na mnie uwagi, a ten robi tak. Nie, nie, nie róbmy tego, bo wiecie, no to wszystko widać. Ludzie wychwycą takie momenty, para młoda wychwyci takie momenty, jeżeli będą jakieś takie spiny na linii kamerzysta, fotograf, czy tam kamerzysta D J, czy, czy zespół, fotograf, to nie, to się nigdy dobrze nie kończy. Dlatego pamiętajcie, musimy dobrze współpracować też z innymi. Kolejny punkt naszego podcastu to jest kreatywność i innowacyjność. No bo wiecie, no, mimo że ślub jest taki, wiecie, tradycyjnym wydarzeniem, no jednak para młoda oczekuje od nas, że my jako kamerzysta, no wniesiemy jednak troszkę tego, wiecie, świeżości, kreatywności. Musimy jednak być w stanie, wiecie, no zaproponować jakieś takie, no, niestandardowe, wiecie, ujęcia, jakieś techniki filmowe, czy jakieś nieszablonowe rozwiązania, które jednak wyróżnią ten ich film od innych filmów ślubnych. No dlatego nie bójmy się wychodzić poza jakieś takie ramy, które gdzieś tam normalnie robimy, czyli można sobie taki challenge zrobić, że na przykład na każdym weselu robię jakieś tam, nie wiem, dwie, trzy rzeczy, których normalnie nie robię. Takie, które po prostu wywołują ciary jakieś takie na plecach, które nas mogą trochę też stresować, bo nie wiadomo, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Ale dzięki temu my po prostu łapiemy nowe doświadczenie, pary widzą, że robimy coś innego, jest coś innego niż na innym ślubie, że się angażujemy, że chcemy, że jesteśmy kreatywni. No i to wiecie, zawsze w jakiś sposób też plusujemy pary, ale to też jest duża wartość dla nas, bo my się w ten sposób cały czas rozwijamy. Oczywiście no, warto też wcześniej porozmawiać z parą młodą, mniej więcej dowiedzieć się, czego oni oczekują, co im się podoba, co im się nie podoba, no bo jeżeli ty nagle wypalisz z jakimś pomysłem albo zaczniesz coś realizować, jakiś pomysł, który no niekoniecznie przypadł do gustu parze młodej, no to mija się to z celem. Dlatego rozmawiajmy z naszą parą młodą, zobaczmy, czego oni oczekują i starajmy po prostu się tak dopasować do nich, być przy tym kreatywnym, aby ich pozytywnie zaskoczyć. Kolejnym punktem w naszym podcaście jest właśnie dbałość o szczegóły. No musimy pamiętać, że para młoda oczekuje od nas, że jesteśmy profesjonalni, jesteśmy fachowcami profesjonalnymi, więc wiecie, takie ujęcia, jakieś takie niedociągnięcia, jakieś rzeczy takie, które nie powinny się znaleźć na filmie, nie wiem, trzęsący się obraz, czy nagle zamiast powiedzmy widoku na pana młodego, powiedzmy mamy jego nogi co nie było zaplanowane, tylko jakieś to powiedzmy jest ucięcie, powiedzmy jak kamerę wyłączaliśmy. Takie rzeczy po prostu nie mogą znaleźć się na filmie. To, co nie nadaje się, musimy wyłapać, wyrzucić. To ma być film estetyczny, ładny, chociaż w zależności po prostu jaki styl preferujemy. Jeżeli, jeżeli powiedzmy kręcimy w takim stylu bardziej dynamicznym, to tam czasem takie chaotyczne ujęcia do muzyki też będą fajnie wyglądały. Ale generalnie chodzi o to, żeby rzeczy pilnować, aby w filmie nie znalazły się rzeczy, które nie mają prawa się znaleźć, czyli jakieś takie nasze niedociągnięcia, przegapienia. No i cóż, no niezależnie od tego, jak ty jesteś utalentowanym kamerzystą ślubnym, musimy też pamiętać o tym, że jak nas widzą, tak nas piszą. Dlatego warto pamiętać o tym, aby być punktualnym, być stosownie ubranym do warunków, w jakich się znajdujemy, czyli no, stosownie ubranym, ale też, żeby to był strój też wygodny dla nas, żebyśmy się też dobrze czuli. Ale wiecie, no, czyli jeżeli idziemy na wesele, no to tak nieładnie wygląda, jeżeli byśmy się ubrali w, nie wiem, w jakieś tam t-shirty, jakieś buty adidaski, kurcze i tak dalej, bo to świadczy też po prostu o nas. No chyba że parze młodej to nie przeszkadza, chyba że jest wyluzowana i tak dalej, to jest ok, ale generalnie jest to, abyśmy po prostu dopasowali się do danej sytuacji. No i też o czym warto pamiętać, to to, że warto być dyskretnym, no i uprzejmym, wiecie, no w kontaktach z gośćmi, bo jakby nie było, my jesteśmy gośćmi też, inni nas też oglądają, oceniają, nie wiadomo, może ktoś będzie chciał po prostu skorzystać z naszych usług, więc wszystkie takie szczegóły od ubioru poprzez zachowanie wpływają na to po prostu, jak jesteśmy odbierani przez innych gości i też przez samą parą młodą. A więc podsumowując to wszystko, widzicie, że bycie takim dobrym kamerzystą ślubnym to nie tylko dobre filmowanie, ale też cała otoczka wokół tego, czyli to jak wyglądamy, jak się zachowujemy, jak, jak montujemy to i tak dalej. Więc warto o tym wszystkim pamiętać i dążyć do tego, żeby być coraz lepszym, robić sobie challenge, wyzwania, żeby czuć trochę tej adrenalinki na każdym weselu, rozwijać się, uśmiechać się, bo jak to jeden pan śpiewał, uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam.